Informacja o stanie dróg i chodników w mieście.
No właśnie, chodnika na ulicy Południowej. Kiedy rozmawialiśmy w grudniu i w styczniu na temat budżetu, złożyłem swoje uwagi dotyczące tego, że ten chodnik powinien być wzięty pod uwagę na ulicy Południowej, ponieważ jest to ulica ruchliwa, jest to ulica, po której poruszają się dzieci, matki z wózkami, a obciążenie i natężenie ruchu jest na tej ulicy znaczne. Zostałem wtedy zapewniony, że chodnik na tej ulicy zostanie zrobiony w 2019 roku, a rozliczony w 2020. Jak to wygląda, bo docierają do mnie informacje, które mnie zaniepokoiły, że inwestycja ta została zaniechana w tym roku. Jak to wygląda? Chciałbym się dowiedzieć. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Radny, ten chodnik jest przewidziany w tym roku do rozpoczęcia inwestycji, ponieważ nie zdołamy pewnie wykonać go w całości, natomiast 240 tysięcy jest przewidziane na rozpoczęcie tej inwestycji.
Czyli w tym roku zostanie rozpoczęta inwestycja.
Rozpoczęte.
Bardzo dziękuję.
Tak jest.
Dziękuję bardzo. O głos prosiła radna pani Teresa Sikorska. Bardzo proszę.
Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja chciałam serdecznie podziękować Panu Naczelnikowi i całej jego ekipie, bo naprawdę jestem zaszokowana, że w takim szybkim tempie jest reakcja. A nawet muszę powiedzieć, że jednego dnia pomyślałam sobie, jeszcze tu wyrwa nie jest załatana, więc na drugi dzień przedzwonię. I byłam w szoku. Wyprzedzono mnie zupełnie. Więc dziękuję serdecznie za każdą załataną wyrwę, za to, że naprawdę te ulice wokół mnie są super. Dzięki, tak trzymać. Dziękuję bardzo.
Pan naczelnik jest tak chwalony, to też będę go chwalił, bo naprawdę robimy tu wspólnie kawał dobrej roboty. Ale mam taką prośbę, panie naczelniku, jak dałoby zrobić, naprawić chodnik po wyciętym drzewie na ulicy Janowskiej, róg Wiązowej, tam jest przystanek autobusowy i drzewo jest wycięte i to jest taka luka i tam jest takie niebezpieczne miejsce dla osób, które wysiadają z autobusów komunikacji miejskiej.
Panie naczelniku, ja może mniej będę chwalił, bo ja widzę trochę jeszcze wyrw i dziur w różnych chodnikach i w nawierzchni dróg. Natomiast jest rzeczywiście lepiej, także to muszę przyznać. To jest kwestia techniczna.
Mieszkańcy zgłaszają się do mnie z takim problemem, nie mogą czasami dodzwonić się, ewentualnie w jaki sposób mają zgłaszać jakieś ubytki w nawierzchni, które zauważą. Ja dostałem od Pana taką odpowiedź na interpelację, to akurat ona dotyczy ulicy Terespolskiej. I tutaj mam informację, że 7:45, 15:45 mogą mieszkańcy dokonywać zgłoszeń, jeżeli zauważą jakieś ubytki w nawierzchni pod podanym numerem telefonu. Natomiast no, moje pytanie brzmi, cóż jeśli dziury będą tak złośliwe i po 15:45 będą się ujawniały?
Szanowny Panie Radny, dysponujemy urzędowym mailem dla przypomnienia WD, tak jak Wydział Dróg, @um.siedlce.pl. Zapraszamy. A te maile odbieramy praktycznie prawie cały czas, więc jeżeli trzeba, to ja i po południu odbiorę. I wyślę odpowiem.
Czyli mailowo mają zgłaszać, nie ma jakiegoś numeru.
Tak, mailowo, można telefonicznie, można mailowo.
No ja wiem, tylko tu mam podano 15:45 jako koniec.
No bo to jest telefon w godzinach urzędowania firmy.
To rozumiem, tylko stąd moje pytanie, czy nie ma jakiegoś dyżurnego telefonu?
Znaczy jest dyżurny telefon, na przykład Straż Miejska, Policja, oni też nam przekazują, jeżeli jest taka potrzeba.
Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję.
Absolutnie nie kpię i proszę mi tutaj nie przypisywać takiej intencji. Pamiętam w poprzednich kadencjach najczęściej słyszane przeze mnie słowo z Pana ust to było przyjrzymy się. A teraz jest wykonane, także bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie naczelniku, chciałbym się dowiedzieć od Pana w tej chwili, ile rodzajów lamp oświetleniowych jest w naszym mieście? Czy mamy 3, 4? Poważnie tak pytam, bo będę dalej kierował pytanie, jeżeli będę wiedział.
Część lamp oświetleniowych to są lampy po Stalchemaku, te, które tutaj widzimy w centrum. To jest jeden rodzaj. Są lampy betonowe, które przejęliśmy po energetyce i część walmontów stalowych.
Mhm. Dobrze. Do czego zmierzam? Bo mam prośbę, bo z tego co wiem, przy jakichś kolizjach czy też wypadkach drogowych, gdzie zostaje uszkodzony słup, mamy zawsze duże problemy z terminem otrzymania, no tak pan przeważnie to tłumaczył, tych lamp oświetleniowych. Ja mam takie pytanie, ponieważ no, sporo tych kikutów w tej chwili na mieście się pojawiło. One są zabezpieczone w różny sposób, ale nawet jak są zabezpieczone dobrze, to za chwilę już jest gorzej, bo wiadomo, warunki atmosferyczne zrobią swoje. Czy nie moglibyśmy zrobić jakiegoś zamówienia na zapas?
Nie. Nie.
Z powodu?
Z powodu takiego, że są powiedzmy ciągi lamp i nie można sobie od tak wstawić jakiejś innej. Po pierwsze będzie to wyglądało zgoła niefajnie, więc staramy się dobierać lampy do tego, które są w danym ciągu, a po drugie nie zawsze chcą współpracować, ponieważ to jest na przykład to są lampy starego typu, nowa elektronika nie zawsze chce współpracować, trzeba by było kawałek kabla przerobić.
A, czyli nie ma jakiegoś pomysłu takiego pan na przyspieszenie wymiany tych uszkodzonych?
Znaczy ja mam pomysł.
To znaczy?
Pieniędzy.
Aha. Panie prezydencie, Kłaniam do Pana, żeby tam znaleźć jakieś finansowanie, no, bo to jest ważna rzecz i związana stricte z bezpieczeństwem naszych mieszkańców. Dziękuję.
Wykonana nawierzchnia w ulicy Ceglanej, plus krawężnik i jeden rząd płytek po zachodniej, jak i po wschodniej stronie chodnika. Natomiast pozostałe trzy rzędy to są płytki połamane. W tej chwili jest taka różnica między jedną a drugą częścią chodnika, że tam naprawdę czy z wózkiem, czy tak pieszo, to trzeba uważać, żeby nie skręcić nogi. Jak to będzie dalej wyglądało?
W ten sposób przedstawimy to jako propozycję do przyszłorocznego budżetu i postaramy się to zrobić. Natomiast doraźnie oczywiście będziemy poprawiać.
Chciałbym tutaj panu naczelnikowi też podziękować bardzo za doskonałą pracę. Wszystkie moje interwencje, jakie były, natychmiast zostały poprawione, także naprawdę duży szacun dla pana. Dziękuję.